Systiva 333 FS. Tradycyjne zaprawy nasienne służą przede wszystkim do zwalczania infekcji odnasiennych i odglebowych, natomiast nie zapewniają skutecznej ochrony przeciwko chorobom liści. Systiva 333 FS, zawierająca w swoim składzie jedną z najnowocześniejszych substancji czynnych, Xemium, podobnie jak solidny fungicyd nalistny, zapewnia długotrwały efekt z szerokim spektrum zwalczanych chorób liści pszenicy i jęczmienia. Jednak działa znacznie wcześniej, bo już od wschodów. Pozwala ona obniżyć presję septoriozą liści, plamistością siatkową, pasiastością liści jęczmienia i pleśnią śniegową. Ponadto rośliny po zabiegu Systivą dłużej pozostają zielone, dzięki czemu mogą maksymalnie wykorzystać swój potencjał plonowania. Badania pokazują także, że nasiona po zabiegu Systivą wykazują o 7% wyższe wschody w stosunku do kontroli, będąc jednocześnie bardziej odpornymi na czynniki stresowe, takie jak upał, susza czy mróz. Obserwuje się również znaczne przyspieszenie kiełkowania. Ponadto stwierdzono, że rośliny po zastosowaniu Systivy cechują się większym wigorem, zaś masa systemu korzeniowego u młodych roślin może wzrosnąć aż o 35%. Dzięki użyciu pierwszego bezopryskowego fungicydu Systiva 333 FS możesz elastycznie decydować o pierwszym zabiegu fungicydowym wiosną w terminie T1. Ochrona nalistna Twoich upraw trwa bowiem aż do wczesnej wiosny, zabezpieczając uprawy w tym newralgicznym okresie, w którym często rozpoczęcie ochrony jest niemożliwe ze względu na niekorzystne warunki. I wreszcie Systiva 333 FS jest wygodna w stosowaniu. Stosuje się ją w trakcie zaprawiania, czyli gdy mamy czas i komfortowe warunki oraz jesteśmy niezależni od warunków atmosferycznych na polu. To wszystko składa się na to, że Systiva jest warta poniesionych nakładów, ponieważ finalnie dzięki niej zbierasz wyższe plony, co udowadnia wykres obok. Systivę 333 FS w pszenicy ozimej i jęczmieniu ozimym stosujemy w dawce od 100 do 150 ml na 100 kg, a w jęczmieniu jarym 75 ml na 100 kg ziarna. Zalecamy stosowanie z zaprawą Kinto Duo 080 FS. Przekonaj się o korzyściach z produktu Systiva 333 FS. Zapewnij uprawom ochronę nalistną od wschodów aż do wczesnej wiosny. Wzmocnij wigor roślin i przygotuj je do zimy. Skorzystaj z elastyczności w wykonaniu zabiegu T1. Zyskaj czas, wygodę i wysokie plony. Systiva 333 FS.
BASF. We create chemistry.